Nie uwierzysz, gdzie dzisiaj jestem. Jestem w ogrodzie u Magdy Gessler. Zwykle to pani Magda znana jest z rewolucji, ale dzisiaj to ja przeprowadzę małą ogrodową rewolucję w jej ogrodzie. Pani Madziu, co by pani chciała zmienić?
Ja bym chciała, żeby tu się zakwieciło, żeby było dużo, dużo roślin bylinowych, czyli takich, które się odradzają na wiosnę i trzeba się martwić, że na wiosnę po prostu będzie niekolorowo, nie, tylko żeby to życie trwało dalej.
Okej.
To jest przepiękne. Ubóstwiam na wiosnę niezapominajki, kaczeńce, bo mam małe oczko wodne, żeby były tulipany, narcyzy, hiacynty. To są moje kwiaty, bratki, takie wiosenne stokrotki. Okazało się, że, że było bardzo sucho i mimo że ten ogród jest automatycznie podlewany, po prostu on chyba prosi o pomoc.
Tak, i my tą pomoc tutaj zrobimy, zaprowadzimy ład, dosadzimy wszystkiego, żeby tu po prostu pani czuła się dobrze.
No ja nauczę się wreszcie pozwolić wam obcinać te miejsca, które po obcięciu będą bardziej miały więcej siły, żeby, żeby na nowo zakwitnąć, żeby na nowo pokazać swój kolor i swoją siłę.
No to co, zabieramy się do pracy, żeby pani była zadowolona.
Płótno Blade Ram jest dla was wszędzie, cały hektar. Dziękuję bardzo.
A jak chcesz obserwować dalszy postęp prac, zaobserwuj ten profil.